320. Dzisiaj sobie zrobimy takie jedno zadanie, które myślę, że jest jedno z istotniejszych, jeśli chodzi o pole elektryczne, o ruch cząsteczki w polu elektrycznym, tak? Jest to dosyć proste zadanie tak naprawdę, mimo że tu ludzie, którzy ze mną pracują, wiedzą, że jak oznaczam zadanie na różowo, to jest to jakieś tam podchwytliwe, nieco ciężkie, ale tak naprawdę po obcykaniu kilku takich ważnych rzeczy i po zwróceniu sobie uwagi na kilka faktów, to zadanie okazuje się być bardzo banalne, więc zaraz przechodzimy do tego zadania i sprawdzamy, jak je zrobić. I tak jak tutaj widzimy, sobie wypiszemy również dane, mimo że są napisane w zadaniu. Mamy cząsteczkę o ładunku Q równa minus 6 razy 10 do minus 8 kulomba. Ładunek jest ujemny i widzimy, zbliżamy się do ujemnie naładowanej okładki kondensatora, co oznacza, że ładunki ujemne się od siebie odpychają, czyli tutaj będzie tak naprawdę ruch jednostajnie opóźniony, ponieważ siła elektrostatyczna jakaś tam będzie działała w tą stronę. Tak? Czyli siła działa przeciwnie do ruchu, czyli ruch będzie opóźniony. Następnie mamy energię kinetyczną, która jest chyba 4 razy 10 do minus 5 joula. Troszkę może poprawię, żeby było wygodniej. I tak naprawdę to jest wszystko, jeśli chodzi o dane, które mamy tutaj podane, nie? Z tej informacji, że widzimy, jakie siły działają, no przyjmujemy, że cząsteczka jest malutka, także siły grawitacji nie, siły ciężkości nie uwzględniamy w tym przypadku. Widzimy, że działa tak naprawdę tylko jedna siła. Jako że nie działa żadna siła w kierunku poziomym, to ciało nie będzie nam się poruszało na boki, zgodnie z pierwszą zasadą dynamiki Newtona, a zgodnie z drugą zasadą dynamiki Newtona, jeżeli działa siła tutaj, siła elektrostatyczna, to tak naprawdę mamy dosyć fajną jasność, bo wiemy, że ruch będzie jednostajnie opóźniony, więc sobie zróbmy tak, że sobie wypiszemy wzory, że V końcowy to jest V0 minus A razy T oraz że wzór na drogę S to jest V0T minus AT kwadrat na 2. I patrząc na jedną ważną rzecz, wiemy, że prędkość końcowa się równa 0, więc możemy sobie z tego pierwszego wzorku wypisać, że po prostu, że V0 to jest A razy T, bo sobie A razy T przerzucamy na drugą stronę. Wiemy również, że A jest to generalnie siła jakaś przez masę, siła wypadkowa przez masę. W tym przypadku, jako że działa tylko jedna siła, to mamy siła elektrostatyczna. Pamiętajmy, że wzór siła elektrostatyczna i to K, Q, Q przez R kwadrat nam tutaj odpada, dlatego że ten wzór dotyczy dwóch ładunków, a nie powiedzmy oddziaływania między ładunkiem a okładkami naładowanymi, a kondensatorem i tak dalej, i tak dalej. Wzór, który tutaj nas interesuje, siła elektrostatyczna, to się równa Więc wzór, który tutaj mamy, to jest inaczej Q razy E, czyli razy natężenie w kondensatorze, które występuje, jest to, pamiętamy, kondensator czy ogólnie okładki, jest to pole jednorodne, czyli że nie zależy nam to od odległości, czyli tak naprawdę w każdym punkcie, czy jesteśmy powiedzmy tutaj, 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 czy tutaj, cały czas te natężenie będzie wartością stałą i będzie skierowane od plusa do minusa. Ok, mamy taką informację, więc jak sobie ten wzorek rozpiszemy zgodnie z tym, damy sobie to na zielono, żeby troszkę bardziej nam sobie to zobrazowało, to będzie, że Q razy E podzielić przez masę. To jest nasze przyspieszenie, ale widzimy, mamy dalej lipę, dlatego że no w zasadzie my tego E nie mamy podanego, bo energia kinetyczna nie jest tym samym co natężenie. Ale wiemy, że, może na inny kolorek, że inaczej E to się równa napięcie przez odległość między okładkami. I to widzimy, że mamy już troszkę lepszą sytuację, dlatego że zarówno natężenie, jak i powiedzmy, znaczy zarówno napięcie, jak i odległość między okładkami jest podana, więc możemy sobie napisać, że nasz wzór na przyspieszenie to będzie Q razy U podzielić przez M razy D, dlatego że nasze D będzie lądowało na dole, tak? I teraz podstawiając sobie tak naprawdę do tego wzoru, możemy powiedzieć tyle, że V0 to się równa Q razy U przez MD razy T. No i dobra, widzimy, że standardowo, jak to bywa w zadaniach z kinematyką, czas jest czymś nam skrajnie niepożądanym, bo również jest niepodany. Raczej ciężko byłoby go obliczyć, więc wyprowadzamy sobie z tego wzoru teraz wzór na czas, czyli przekształcamy, że czas to się równa i będzie V0 MD podzielić przez Q razy U. Mamy dosyć fajną sytuację, dlatego że teraz sobie wstawiamy to do wzoru na drogę i jako że tam jest ruch jednostajnie opóźniony, to zróbmy sobie taki myczek tam powyżej, czyli idziemy do wzoru teraz na drogę i wiemy, że tak naprawdę tutaj również, że czas to się równa V0 przez A. Więc wstawiamy sobie, że S to się równa V0 razy czas, czyli V0 przez A, odjąć przyspieszenie razy V0 do kwadratu przez A kwadrat, bo mamy czas do kwadratu i to jest przez 2. Widzimy ładnie, nam tutaj się skraca jedna informacja i wychodzi nam, że S to będzie V0 kwadrat przez A odjąć V0 kwadrat przez 2a. Rozszerzymy sobie pierwszy ułamek przez dwójeczki, czyli wychodzi nam, że wzór na drogę, którą ciało przebędzie, to będzie V0 kwadrat przez 2a. I teraz jest naprawdę fajny etap, dlatego że mając tak naprawdę przyspieszenie, możemy sobie je wstawić do tego wzoru. Więc teoretycznie widzimy, że nasz czas, czy był jakoś mega nam potrzebny? No teoretycznie nie, czyli te wzorki bardziej możemy potraktować sobie jako jakąś tam ciekawostkę, wyznaczenie, ale w tym przypadku nam się to do końca nie przydało. Ale aczkolwiek to jest ważne, żeby pamiętać, że możemy sobie w ten sposób wyprowadzić i mieć czas w takiej formie. W tym przypadku mamy wzór na drogę, to jest V0 kwadrat przez 2 razy a, więc będzie 2 razy i tu będzie QU i tu będzie na górze m razy d. Dlatego, że jak dzielimy przez ułamek, a dzielimy przez ułamek, bo nasze a jest ułamkiem, to mnożymy razy odwrotność. I wychodzi nam w związku z tym wzór taki. No i patrzymy, może sobie go ładniej przepiszemy. V0 kwadrat razy m razy d podzielić przez 2q razy u. I zobaczymy teraz może, co mamy, czego nie mamy. V0 kwadrat nie mamy, czyli sobie zapiszemy na czerwono V0 kwadrat. Masa jest również niepodana. Na czerwono. Odległość między układkami jest podana, Q jest podane, U jest podane, więc wszystko mamy oprócz tych dwóch rzeczy. No i teraz pytanie, skąd możemy wziąć? Wytrawne oko spojrzy na to, że nie robiliśmy nic z energią kinetyczną. Energia kinetyczna ze wzoru to jest mv kwadrat przez 2. I jest bardzo ważne zdanie, że energia kinetyczna, która tu jest podana, no nie podali, no ale podali, że ładunek o takiej energii kinetycznej wpada w obszar naszego pola. Także możemy sobie tutaj śmiało przyjąć, i to nie będzie żaden błąd, że jak wpada, to nasza energia kinetyczna tutaj musi być V0 kwadrat. I zobaczmy, że jeżeli sobie pomnożymy to wszystko razy 2, to będzie, że mv0 kwadrat to się równa dwie energii kinetyczne. I co to nam dało? Ten człon mamy tak naprawdę tutaj. Czyli zobaczcie, my nie musimy sobie wyznaczać jakiegoś pojedynczego symbolu i go podstawiać pod drugi wzór. My faktycznie możemy zrobić w ten sposób, że możemy pod jakiś iloczyn dwóch symboli wstawić. Czyli nasza droga tak naprawdę to będzie zamiast v0 kwadrat razy m piszemy sobie dwie energie kinetyczne razy d podzielić przez 2q razy u. Fajna sytuacja, dlatego że dwójeczki nam się skracają, czyli nasz wzór końcowy na drogę To będzie energia kinetyczna razy D podzielić przez Q razy U. Liczyć sobie tego nie będziemy, sobie to darujemy, więc myślę, że dzięki bardzo za dzisiaj i do usłyszonka.